Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zajmiemy się w dalszym ciągu moim odciągiem trocin. Dzisiaj będę chciał tą beczkę troszeczkę przerobić, zmniejszyć ją, skrócić ją, ponieważ chciałbym, żeby się zmieściła pod moim odciągiem, a teraz jest troszeczkę w innym miejscu. Nie będzie to wszystko umiejscowione tak jak było wcześniej na beczce, tylko wisi na ścianie. Do tego chciałbym jeszcze zamontować nowy filtr, który zakupiłem i dlatego tak właśnie sobie to wykombinowałem, żeby to było spójne w jednym miejscu, jak najmniej miejsca zajmowało przede wszystkim w mojej małej stolarni. No i cóż, najwyższa pora zabrać się za pracę. Teraz w jakiś sposób będę chciał wykombinować, aby odznaczyć linię dookoła beczki, żeby łatwo było mi ją przeciąć, równo przede wszystkim, żebym ją rozciął. I oczywiście będę ją rozcinał ręcznie, bo tak mi jest łatwiej, bezpieczniej i wygodniej. Au, au, au! Miało być bezpiecznie. Żeby nie było tak łatwo i prosto, oczywiście pojawił się problem, ponieważ liczyłem na to, że elementy, które były dawniej przykręcone tutaj, będą mi pasować średnicą tutaj. Okazało się, że dość dużo się pomyliłem, dlatego będę musiał wyciąć nowe okręgi, ringi takie, które będą mi pasować tutaj na średnicę tej beczki. Aktualnie beczka ma wymiary około, znaczy średnicę około 50 cm, dokładnie 49. Dlatego na szczęście mam płytę, niestety tylko płytę meblową, którą będę musiał tutaj wykorzystać. Za chwileczkę będę wycinał takie ringi. Ale pojawił się kolejny problem taki, że worek, który mamy w standardzie na bioodpady u mnie tutaj na wsi, Chcąc nie chcąc nie najdzie też na tą beczkę, ponieważ jest mniejszy. Dlatego zamysł jest taki, żeby zrobić te ringi, które tutaj właśnie mają mi trzymać średnicę tej beczki i później dokręcę do tego ten, jak i te dwa kolejne, do których już będzie przymocowany sam cyklon. Wymiana worka będzie polegała na tym, że ten ring będę odkręcał, tak jak to robiłem do tej pory. Ten będzie zostawał przykręcony na tamtym, który będzie na stałe przymocowany do beczki. No i w ten sposób będę wyciągał worek. Mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu. Jeżeli tak, to po prostu całość będzie ściągana jeszcze z tym. Zostanie tylko ten wewnętrzny tutaj, który będzie już do tej beczki przymocowany na stałe. I tak będzie miała miejsce wymiana worka. Samo usztywnienie tego worka, czyli chodzi mi o to, że w momencie pracy cyklonu powietrze tutaj wiruje, może być zaciągane i ten worek będzie się kurczył po prostu, bo będzie wciągane powietrze. Jeszcze to muszę sprawdzić, bo tak miałem kiedyś i nie zdało to egzaminu. Tak jak już wspominałem, rozwiązuje się to w ten sposób, że idzie wężyk z cyklonu tutaj do pojemnika i jest zasysane powietrze, więc automatycznie worek jest rozpierany na całą średnicę tego pojemnika, w którym się znajduje. Ale mój zamysł jest taki, że wykorzystam tą część beczki, która będzie, no muszę ją niestety raz, że tutaj kolejny raz ciąć, a dwa, że rozciąć jeszcze na połowę i wtedy będę zmniejszał jego średnicę, będę wkładał do tego worka, on będzie rozpierał się w tym worku, no i na tej zasadzie to będzie działało. Później przy wymianie worka będę musiał pierwsze to wyciągnąć, później worek. Nie wiem, czy to nie będzie za bardzo skomplikowane. Liczę na to, że nie będę musiał tego umieszczać w środku, dlatego zanim to potnę, zajmę się tym. Co z tym zrobię? Nie wiem. Może doniczkę żonie do ogródka albo coś w tym stylu. Obić to ładnie deseczkami. Może by to było coś z tego. Dobra, żeby nie tracić czasu, zabieram się za pracę, a Was zapraszam w dalszym ciągu do oglądania. Do wycięcia tych okręgów wykorzystam moją piłę taśmową. Kiedyś zrobiłem sobie taki cyrkiel.
Z podziałką, którą reguluję, jaką średnicę chcę osiągnąć. Ustawię tutaj na razie 50 z kawałkiem, czyli 25, tak, żebyśmy mieli jasność, 25 cm. Po okręgu to będzie 50. Taka jedna podpowiedź, rada, jeżeli przez dłuższy czas nie używacie swojej piły taśmowej, warto zwolnić naciąg brzeszczota, żeby się nie odkształcił. Pamiętacie, jak mówiłem o płycie meblowej? Na szczęście udało mi się znaleźć jeszcze dwa kawałki płyty OSB z jakiegoś starego projektu. Pierwsze cięcie troszeczkę z zapasem, troszeczkę więcej niż 50 cm średnicy. Żebym sobie nie przeholował, lepiej 3 razy ciąć niż raz źle, albo 2 razy mierzyć, raz ciąć. Tak jak się spodziewałem, na szczęście jest za duże. Jak to mówią, do 3 razy sztuka. Teraz muszę wyciąć ten otwór w środku, o którym wcześniej wspominałem, gdzie będzie montowany worek, przez co będzie zakładany worek. Oczywiście ten kawałek się nie zmarnuje, bo będzie wykorzystany do przymocowania w pewien sposób filtra, który będę później montował do tego odciągu.
Górna część odciągu również skończona. Troszeczkę musiałem tutaj pokombinować, ponieważ wylot jest prostokątny. Tutaj to jest oczywiście filtr od całkiem innego urządzenia, ale cenowo był dobry, więc dopasowałem to do mojego odciągu. Jak to się będzie spisywało i jak to będzie w praktyce działało, to dopiero mogę powiedzieć za jakiś czas. Na razie takie delikatne testy przeprowadziłem. Działa. Wydaje mi się, że mocy jest jeszcze więcej, jeżeli chodzi o sam odciąg, ale tak jak mówię, to powiem po jakimś czasie dopiero. Jeszcze muszę po prostu sprawdzić, czy gdzieś nie ucieka lewe powietrze tak zwane. No i tylko najwyższa pora już zacząć korzystać z tego wszystkiego, bo tak sobie właśnie dzisiaj montując to wszystko przemyślałem, że ja więcej czasu spędzam na udoskonalanie mojego warsztatu, zamiast cieszyć się samą pracą w nim, więc najwyższa pora po prostu zacząć działać. Dzięki za wspólne oglądanie kolejnego projektu. Mam nadzieję, że zostaliście do końca. Jeżeli ktoś wytrwał, niech w komentarzu napisze odciąg. I tyle. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć.